No właśnie, był dzisiaj duży strach, jak wchodziłeś na boisko, czy tym razem znowu się uda i się nie udał. Mimo to, jak oceniasz ogólnie to spotkanie? Zasłużone zwycięstwo Górnika?
No, w przebiegu spotkania na pewno sobie stworzył więcej sytuacji, bo też otworzyliśmy się bardzo mocno w drugiej połowie i stąd te kontry, których no, Górnik wszystkich nie wykorzystał, ale jedną im się udało. Na 3-1 zamknęli mecz.
Szczęście w nieszczęściu, że Górnik taki nieskuteczny, no bo tych bramek mogło być znacznie więcej, tak?
Tak, ale to oczywiście wynikało z prowadzenia meczu, tak? 2-1 przegrywaliśmy, więc musieliśmy się odsłonić i próbować szukać swoich szans w polu karnym przeciwnika. Więc naturalne jest to, że z tyłu tych naszych zawodników jest trochę mniej, więc narażaliśmy się na kontry i niestety przegrywamy dzisiaj.
Miałeś motywację, jak wchodziłeś na boisko, żeby właśnie znowu ukuć Górnika?
Ja mam motywację przed każdym meczem, czy to jest Górnik, czy jakikolwiek inny przeciwnik, to jest naturalne, gramy w piłkę, żeby wygrywać i żeby pomagać zespołowi.
Łukasz, ważne spotkanie teraz już w środę, prawda, ze Śląskiem. Tam co, pewnie pojedziecie, żeby zapunktować, prawda, bo to taki istotny mecz.
No oczywiście, że tak, mamy zaległe spotkanie ze Śląskiem i wiemy, że trzeba wygrać. Każdy mecz jedziemy, żeby wygrać, więc tutaj nie jest inaczej. Regeneracja 2 dni i jedziemy do Wrocławia po 3 punkty.
Dzięki bardzo.